Witam serdecznie Państwa, jestem tajemny raper. Dzisiaj wielkie otwarcie naszego mostu. Nareszcie ten wielki moment otwarcia mostu. Więc zaczynam powolutku wchodzić na most. Mam nadzieję, że nie się nie rozwali, bo dzisiaj go jeszcze testowałem przed otwarciem mostu. Więc ogłaszam, że most jest stabilny i ogłaszam, że otwieramy naszą tajną bazę. Później was oprowadzę po tym wspaniałym mieście. Może na następnym odcinku, jak będzie tutaj jakiś odcinek nagrywać. Może w przyszłym roku, może w tym roku.
Idziemy stąd, bo tu komary mnie gryzą.
Więc żegnamy się i zobaczymy się w kolejnym odcinku. Żegnam się z wami tajemny raper i moja kuzynka.
Roxana, którą gryzą komary.